Okulary od słońca i do zabawy. Następny postój to Muzeum Okularów Słonecznych.
Muzeum samych okularów? Już nic mnie nie zdziwi.
O, a jak wiadomo, w Muzeum Okularów każdy musi nosić okulary. To będzie totalny odjazd. Neon Q.T, są tam moje okulary słoneczne?
Słoneczne? Okulary, pokażcie się, gdzie jesteście. Ups, przepraszam. Mam!
Ta opaska.
Te buty!
Ten motor.
O nie! Zniszczyłam je!
Dalej brzdące! Po przygodę!
Musiały się zepsuć. MC Swag będzie załamana. Co tam? Masz rację. Może znajdę inną parę w Muzeum Okularów.
To cudo ma silnik z rozrządem DOHC i turbowentylacją.
Co to w ogóle znaczy?
<laughs> Zmyśliłam, ale dobrze brzmi, nie? Coś nie tak? Martwisz się czymś?
Jasne, że się martwi. Natknęłyśmy się na największą tajemnicę wszechczasów.
Co?
Hmm?
Bo jest motor, ale gdzie jest kierowca? Chyba że to kierowca duch! Same zagadki, wszystko podejrzane. Nie można ufać nawet własnym oczom.
Proszę cię, kierowca jest w środku i coś sprawdza. Neon Q.T, rzuć mi moje okulary. Zrobię sobie zdjęcie przed Muzeum Okularów, pod parasolem w kształcie okularów i we własnych okularach. Potrójna przeciwsłoneczność!
Zdjęcia przed muzeum? Chyba lepiej zrobić w środku. Chodź.
<laughs> Super! Ale wielkie okulary. Chodźmy tam, będzie fajnie.
Odpada!
Ta zjeżdżalnia jest za wysoka.
Wcale nie jest wysoka.
Wow, czy to są okulary Speedster?
No pewnie! Nosiła je, kiedy zwyciężyła w wyścigach motocyklowych. To cenny eksponat! I pędzi do mety. Ale co to? Nagle dogania ją, dogania MC Swag!
Muszę znaleźć nowe okulary. Bingo! Słodki, nazwę cię Lucky. Na szczęście. O, nie ogarniam tych maszyn. Mieszkałeś tam. Pogadaj z tą łapą, a dostaniesz siostrę.
Hej, a gdzie się podziała Neon Q.T?
Właśnie, gdzie? Najpierw giną twoje okulary, potem znika ten tajemniczy kierowca, a teraz Neon Q.T. To jasne, ktoś lub coś za to wszystko odpowiada.
Cześć, Neon Q.T? Czy to ty? Jakby ktoś śpiewał.
Pewnie ten kierowca duch.
Duchy nie istnieją.
Powiedz to temu duchowi. Biegiem!
Wreszcie! Chodź do Neon Q.T.
Też się ukrywasz przed duchem?
Duchy nie istnieją.
To zobacz to! Schowajmy się.
Cokolwiek robisz, nie patrz w dół.
Dasz radę, jestem pewna.
Udało mi się! Nie boję się zjeżdżalni!
A, cześć! Nie jesteś duchem?
Nie, jestem jak najbardziej realna, a przyjaciele mówią na mnie Rockin' Rider, do usług.
Jeśli nie jesteś duchem, to dlaczego nas straszyłaś tym koszmarnym wyciem?
Nie straszyłam was, rozglądałam się i wcale nie wyłam, tylko śpiewałam swoją ulubioną piosenkę. Po prostu nie umiem dobrze śpiewać.
I co? Mówiłam, że duchy nie istnieją.
MC Swag, chcę ci coś powiedzieć. Przypadkiem, niespecjalnie, popsułam je.
Spoko, <laughs> nic się nie stało.
Takie proste, ha?
Ale dzięki, że próbowałaś się naprawić, jesteś słodka.
Nie chcę wam przerywać przytulasów, ale musimy szukać dalszych wskazówek.
Też szukacie wskazówek? Ja już znalazłam.
Tak?
Gdzie? Nic nie widzę.
To Muzeum Okularów, dlatego trzeba założyć okulary.
Ja cię kręcę! To jakaś magia!
<laughs> Żadna magia. Różowe szkła blokują różowe światło, więc widać, co jest pod nim.
Ale dlaczego to jest książka?
Nie wiem. Może to część czegoś większego. Rockin' Rider!
Jest taka...
Fajna!
Hej, nie zrobiłyśmy tego, co chciałaś.
Czego?
Muzeum Okularów pod parasolem w kształcie okularów, w okularach na nosie. Potrójna przeciwsłoneczność.